Było coś takiego.
No nie wiem, może z dwa razy.
Chyba raz mi się zdarzyło faktycznie.
Tak, wiele razy.
Po prostu nie poszedłem, bo nie mogłem. Musiałem odprowadzić dzieciaki, to znaczy wnuki.
Nie wiem, tyle się działo, studia, praca, wszystko, że no wyleciało mi z głowy, no.
Prawdopodobnie o niej zapomniałem po prostu.
No, człowiek jest zapracowany, wszystko się zmienia. To mogło zaważyć na tym na przykład, że właśnie nie poszedłem na jakąś tam wizytę.
Prawdę mówiąc, kompletnie o tym zapomniałam.
Nie wszystkie placówki przypominają.
Nie wiem, no nie kojarzę już to, ale to mogło być tym spowodowane, że mówię, to nagła sytuacja mogła wypaść i tyle, tak?
Każdemu się zdarza chyba. Chyba się nic nie stało. Nikt do mnie nie dzwonił, że się coś stało.
No, sporo.
To, co tutaj właśnie teraz przeczytałem, to naprawdę dużo jest tego.
Najgorzej, że się wpisuje w tą liczbę.
Każdy z nas ma kłopot, żeby się dostać do lekarza, nawet jak bardzo tego potrzebuje.
Kolejki też się chyba z czegoś biorą.
Nie myślałam, że może się tak zdarzyć, że jak nie przyjdę na wizytę, to ktoś może ucierpieć na tym. Nie pomyślałam nigdy o tym.
Za każdą wizytą stoi człowiek, a jej nieodwołanie wydłuża czas oczekiwania do specjalisty lub zabiera drugiej osobie szansę na szybką diagnozę. Jest wiele powodów, żeby nie przyjść na wizytę, ale tylko jeden, żeby ją odwołać. Zdrowie drugiego człowieka.